Cześć, witam się już z Wami w charakteryzacji. Niestety nie pokażę Wam, jak ją wykonać krok po kroku, ponieważ była to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo czasochłonna charakteryzacja. Ale chciałam Wam pokazać, że to nie jest Photoshop, bo przy takich charakteryzacjach często gdzieś tam takie skojarzenia i komentarze mogą się pojawić. Stworzyłam taką charakteryzację, zaraz Wam opowiem mniej więcej, jak ją wykonałam. Zrobiłam ją na potrzeby konkursu na Mroczną Bohaterkę. Brałam udział w pierwszej edycji tego konkursu, teraz jest druga edycja. Z okazji wydania nowej części, to jest ta pierwsza. Teraz będzie książka Jesienna Róża. Tą książkę oczywiście przeczytałam. Pojawiła się tutaj postać Jesiennej Róży, stąd też moja interpretacja tej właśnie postaci. Nie wiem, czy taka dokładna, ponieważ zawsze ciężko jest tak jakby odwzorować to, co autor miał na myśli, natomiast znalazłam tutaj opis, zresztą pamiętałam nawet, jak mniej więcej wyrocznia wyglądała. Miała ona przede wszystkim dziwną bliznę, bardzo charakterystyczną, ponieważ w różnych odcieniach kolorystycznych, właśnie tak jakby splątana sieć, jakby pajęczyna, coś w tym stylu, więc stworzyłam taką swoją bliznę. Pokażę Wam z bliska. Nie wiem, czy tutaj wyostrzy. Ona jest, widzicie, wklęsła i w niektórych miejscach wypukła. Stworzyłam tę wklęsłą bliznę za pomocą kolodium. Jest to taki preparat do charakteryzacji, który ściąga skórę, tworząc efekt załamania w niej. Natomiast te bardziej wypukłe części to jest płynny lateks. Tutaj również znajduje się płynny lateks jako koronka i na róży, którą tutaj mam narysowaną, również się on pojawia. Większość to są farby, oczywiście cienie. Tutaj też kolodium, czyli też blizna wklęsła. A reszta to naprawdę tylko cienie, farbki i kredki, ale naprawdę charakteryzacja <laughs> trwała bardzo długo. No i wymyślałam ją oczywiście na poczekaniu, czytając fragmenty książki. To by było na tyle. Chciałam Wam tylko zaprezentować, jak to wszystko wygląda. Soczewki mam przepiękne, zobaczcie. Soczewki mam wspaniałe, są złote, czarne ze złotymi elementami, pięknie wyglądają na żywo. Nie wiem, czy kamera to odda, ale na żywo naprawdę przepięknie wyglądają. Kupiłam je, zamówiłam je sobie, aby zrobić troszkę inne charakteryzację, ale jeszcze do tego nie doszłam, także pewnie jeszcze zostaną wykorzystane przeze mnie.
Ale do tej charakteryzacji również pięknie się to sprawdziło, ponieważ Jesienna Róża ma takie bursztynowe oczy, więc stwierdziłam, że takie złote to bardzo ładnie będą do tego pasować. I tyle. Jeżeli chcecie więcej zdjęć i więcej informacji o konkursie, czy chociażby właśnie zobaczyć etapy części tej charakteryzacji, to zapraszam na mojego bloga. Linka znajdziecie w opisie pod filmikiem. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że taka charakteryzacja Wam się spodobała. Taka moja interpretacja i inspiracja książką. Dajcie znać w komentarzach poniżej, co o nim myślicie. Czy czytaliście tą książkę. Kciuki w górę oczywiście, jeżeli filmik Wam się spodobał i ta charakteryzacja. No i żegnam się z Wami. Do zobaczenia na blogu, mam nadzieję, i na Facebooku. Do zobaczenia, pa!